Nazywam się Helena Prado, mam 34 lata i nigdy nie wyobrażałam sobie, że najbardziej upokarzająca noc w moim życiu stanie się najbardziej wyzwalająca. Wszystko wydarzyło się podczas uroczystej kolacji z okazji 65. urodzin mojego ojca, luksusowej imprezy, która kosztowała około 300 tysięcy reali i zgromadziła najwyższą elitę São Paulo w eleganckiej sali jednego z najdroższych hoteli w mieście, gdzie każdy szczegół został starannie dobrany, aby pokazać światu doskonałość i prestiż rodziny Prado, a przynajmniej jej fasadę, ponieważ od dziecka czułam, że coś jest głęboko nie tak w sposobie, w jaki traktował mnie mój ojciec. Tej nocy, ubrana w szmaragdowo-zieloną sukienkę, którą wybrałam, aby się wyróżnić, nie z próżności, ale dlatego, że chciałam być raz na zawsze zauważona, wstał przed wszystkimi i powiedział: Jestem bardzo dumny z moich dzieci, z wyjątkiem niej. I wskazał na mnie swoim zwyczajowym spojrzeniem, które przeszywało mnie jak lód, jakbym była chodzącym błędem, skazą na idealnym obrazie rodziny i w tym momencie, gdy wszyscy patrzyli na mnie w szoku, wyjęłam z torebki kopertę, położyłam ją na stole i powiedziałam tylko: powinieneś to przeczytać. I wyszłam. Ale wszystko, co wydarzyło się przed tą nocą, wyjaśnia, dlaczego doszłam do tego punktu. Ponieważ odkąd pamiętam, zawsze czułam się wyobcowana w rodzinie Prado, podczas gdy moi rodzeństwo Lucas, Fernanda i Tiago błyszczeli swoimi blond włosami, jasnymi oczami i szerokimi uśmiechami, ja z moimi kasztanowo-rudymi włosami i miodowymi oczami słuchałam mojej matki, Irenę, mówiącą, że jestem podobna do babci ze strony matki, mimo że żadna z moich babci nie miała moich rysów twarzy. Chociaż udawałam, że wierzę, wątpliwości zawsze mnie dręczyły. Zwłaszcza gdy widziałam, jak mój ojciec, Alvaro Prado, jeden z największych przedsiębiorców w branży nieruchomości w kraju, traktował moje rodzeństwo jak rzadkie klejnoty, a mnie jak ciężar, który tolerował z obowiązku. I to nie była wyobraźnia. To były fakty, jak wtedy, gdy Lucas strzelił gola w meczu piłki nożnej w szkole i został podniesiony na ramiona przez ojca, lub gdy Fernanda wygrała konkurs baletowy i otrzymała bukiet czerwonych róż oraz specjalną kolację, podczas gdy ja, mimo że wygrywałem olimpiady matematyczne i konkursy literackie, dostałem tylko dobra robota i zastanawiałem się, dlaczego nigdy nie chodził na moje przedstawienia lub dlaczego wydawał się pamiętać wszystkie zobowiązania innych, a zawsze zapominał o moich. Moja mama mówiła, że to praca, że jest bardzo zajęty.
Ale prawda była taka, że miał czas dla innych, tylko nie dla mnie. Co stało się jeszcze bardziej oczywiste w dniu moich 16 urodzin, kiedy moi bracia dostali samochody lub wystawne przyjęcia, a ja miałam skromną kolację w restauracji z mamą i prezent kupiony w pośpiechu, ponieważ on spóźnił się i wyszedł przed tortem, mówiąc, że ma pilne spotkanie, co bolało jeszcze bardziej, ponieważ w tym samym tygodniu był na konferencji z Lukasem, a to tylko potwierdzało to, co było już oczywiste, że byłam wyjątkiem, czarną owcą, tą, której nikt nie wiedział, skąd się wzięła, ani dlaczego tam jest. A kiedy zapytałam mamę, czy tata mnie kocha, odpowiedziała oczywiście, że kocha, ale w jej głosie było drżenie, wahanie, które mnie poruszyło. I tego dnia, w wieku 13 lat, zrodziła się we mnie myśl, że być może jestem adoptowana i ta myśl rosła we mnie, skłoniła mnie do przeszukiwania szaf w domu, starych dokumentów, aż znalazłam swój akt urodzenia, w którym jako ojciec figurował Alvaro, co jeszcze bardziej mnie zdezorientowało, bo dlaczego więc ta różnica, ten dystans, ta pogarda? Mimo to nie poddawałam się. Uczyłam się jak szalona. Byłam najlepsza w klasie. Zapisałam się do wszystkich szkolnych klubów. Brałam udział w wydarzeniach, prezentacjach. Wyróżniałam się we wszystkim, co mogłam. Nie z przyjemności, ale z nadziei, że może pewnego dnia mój ojciec spojrzy na mnie tak, jak patrzył na innych, i tak było do końca szkoły, kiedy dostałam się na prestiżowe uniwersytety z stypendium, nawet za granicą. I wybrałam renomowaną uczelnię w Rio de Janeiro, gdzie studiowałam filologię z naciskiem na komunikację i marketing. Wbrew woli ojca, który twierdził, że to nie prowadzi do niczego, że właściwym wyborem jest administracja lub prawo, tak jak w przypadku moich braci. Mimo to poszłam na studia, ukończyłam je z wyróżnieniem. Sama znalazłam pracę i kilka lat później przeniosłam się do São Paulo, aby założyć własną firmę, która rozrosła się i stała się punktem odniesienia w dziedzinie brandingu i kampanii luksusowych. I nigdy nie używałam nazwiska Prado, aby otworzyć sobie drzwi. Wręcz przeciwnie. Ukrywałam je, aby nie nosić ciężaru, który mnie nie reprezentował. I przez ten czas miałam niewielki kontakt z rodziną, sporadyczne rozmowy, jedno lub drugie spotkanie. Ale zawsze trzymałam się z dala od Alvaro, aż moja mama zachorowała na raka piersi w zaawansowanym stadium i wróciłam. Porzuciłam wszystko tymczasowo, aby się nią opiekować. I właśnie wtedy pielęgniarka wspomniała, że ma grupę krwi O ujemną tak jak ja, co było niezgodne z grupą A, dodatnią mojego ojca i moich braci, co wzbudziło moje podejrzenia, ponieważ genetycznie to nie pasowało, więc postanowiłam to sprawdzić, kupiłam test DNA na własny koszt, a kiedy przyszły wyniki, okazało się, że nie byłam biologiczną córką Alvaro Prado. Moi bracia byli moimi przyrodnimi braćmi, a moja mama była rzeczywiście moją mamą, ale ojcem był ktoś inny, kogo nawet nie znałam. Zachowałam te informacje przez kilka tygodni, aż znalazłam odpowiedni moment, aby skonfrontować się z mamą, która płakała i opowiedziała mi wszystko. Powiedziała, że zanim zaręczyła się z Alvaro, miała nawrót z dawnym chłopakiem, Marcosem Vidalem, i zaszła w ciążę, nie wiedząc dokładnie, kto jest ojcem, ale Alvaro, ambitny i skupiony na wizerunku publicznym, zgodził się przyjąć dziecko pod warunkiem, że nigdy nie zostanie to ujawnione, nawet mnie. I z czasem oddalił się emocjonalnie, ponieważ nie mógł patrzeć na mnie i przypominać sobie tego błędu. A usłyszenie tego było jak cios w plecy, ponieważ całe życie starałam się zasłużyć na miłość mężczyzny, który w głębi duszy nigdy nie miał zamiaru mnie kochać, który tolerował mnie tylko dla wygody, a mimo to obiecałam mojej mamie, że nie powiem nic, dopóki będzie chora, ponieważ potrzebowała spokoju, aby się leczyć. I tak zrobiłam. Opiekowałam się nią. Byłam przy niej aż do remisji. A potem przyszło zaproszenie na urodziny Alvaro. Moja mama błagała mnie, żebym przyjęła je w jej imieniu. A ja zgodziłam się. Ale miałam już plan. Kupiłam samochód, który chciał dostać, bardzo drogi importowany model, i przygotowałam kopertę z dokumentami do testu DNA, a kiedy upokorzył mnie przed wszystkimi, mówiąc, że jest dumny ze wszystkich oprócz mnie, po prostu wstałam. Zostawiłam kopertę na stole i powiedziałam: prawda może boleć, ale wyzwala. I wyszedłem, pozostawiając za sobą nie tylko przyjęcie, ale także wszystkie lata milczenia, upokorzenia i odrzucenia. I tam, tym gestem, po raz pierwszy w życiu poczułem, że nie muszę już niczego nikomu udowadniać, że moja historia należy do mnie, z nazwiskiem Prado lub bez, z uznaniem mężczyzny, który nigdy nie miał odwagi spojrzeć na mnie tak naprawdę, a który teraz, otwierając tę kopertę, jasno zobaczyłby źródło całego dyskomfortu, jaki zawsze czuł w moim towarzystwie. I być może, tylko być może, zrozumiałby, że dziecko, które ignorował, nastolatka, którą pogardzał i kobieta, którą próbował wymazać z pamięci, była o wiele silniejsza niż kiedykolwiek sobie wyobrażał i że nawet bez jego miłości dorosła. Zwyciężyła i postanowiła iść naprzód bez ciężaru kłamstwa zbudowanego z tchórzostwa. I tego dnia, kiedy opuściłam salę ze łzami w oczach i lekkim sercem, byłam pewna, że po raz pierwszy jestem wolna.